To jak? Kto się dodzwoni do Ewy? Nie pozwólcie Ewie czekać. Może chcecie ją pozdrowić? 7,5 tysiąca. 60 tysięcy. Taki jackpot. Moi drodzy, wczoraj się nie widzieliśmy, a dzisiaj takie nagrody. Czy nie stęskniliście się? Jeżeli oglądasz nas po raz pierwszy, mój kochany, to wiedz, że masz dzisiaj wyjątkową szansę. Masz szansę wzbogacić się razem o 67,5 tysiąca złotych. A teraz powiem Ci, jak się wzbogacić. Wystarczy, że zadzwonisz na numer 0400 307 300 lub też wyślesz SMS-a o treści bikini na numer 7390. Bo przecież zadanie jest tak banalne, że na pewno już wiesz, o co chodzi, o jakie słowo. I tylko podasz mi prawidłową odpowiedź i te pieniądze będą twoje. Twoje, nikogo innego. Nie pozwól, żeby ktoś się zgarnął. Nikt nie dzwoni. Masz taką szansę. 7,5 tysiąca złotych. Oj, kochani, nikt nie dzwoni. Jeszcze tylko dwóch graczy ma szansę. Nie chcesz tych pieniędzy? Nie wierzę, że ich nie chcesz. 7,5 tysiąca. Takie pieniądze. Co byś z nimi zrobił? A może powiesz mi o tym? Bo ja bym bardzo chciała wiedzieć, jakie są pomysły na wydanie 7,5 tysiąca złotych. Mój drogi, ja bardzo chciałabym wiedzieć, jak można to zrobić. 6 literek, takie proste hasło. Jednej litery brakuje, to już wiesz. Podpowiedziałam Ci już, że pierwsza część tego słowa to sza. Dalej jest znak zapytania i w ten znak właśnie musisz, zamiast tego znaku, musisz wstawić jakąś literkę, która ułoży słowo. Słowo, które znajduje się tutaj. I za to dostaniesz 7,5 tysiąca. To jak? Nie chcesz 7,5 tysiąca? Na pewno chcesz. Tylko spróbuj, bo przecież siedząc i na przykład jedząc popcorn albo pijąc sobie jakąś herbatkę, nie wygrasz tych pieniędzy. Musisz zadzwonić, musisz dać sobie szansę, bo te pieniądze czekają tutaj. Ja chcę je oddać. Ewie się nie udało, ale mam nadzieję, jestem pewna, że komuś się uda już teraz. Nie chcesz wygrać tylu pieniędzy? Na pewno chcesz. Spróbuj! 0400 307 300 bądź też SMS o treści bikini na numer 7390. 7,5 tysiąca czeka. Kto zadzwoni do Ewy? A kto poda mi prawidłową odpowiedź? Już bardzo chciałabym pokazać Wam, co jest w tej kopercie. Ona jest taka ładna, złota, bardzo pięknie się błyszczy. Natomiast hasło, które jest tutaj, jest ze złota, bo 7,5 tysiąca to taka kasa, że możesz z nią zrobić, co tylko chcesz, kochany. Tyle pieniędzy. 60 tysięcy to nasza nagroda główna. 60 tysięcy, przecież to samochód.
Halo, halo. Z kim rozmawiam?
Halo?
Halo? Jak się nazywasz?
Marian?
Marianie, czy znasz odpowiedź?
Szatka.
Szapka, sprawdźmy to.
Szatka. Taka mała szata.
Okej. Dobrze, sprawdźmy to. Bardzo mi przykro, to nie jest ta odpowiedź. Ale, kochani, jeszcze jedna osoba, tak jest, jedna osoba ma szansę na te pieniądze. 7,5 tysiąca nadal jest do wygrania. Te pieniądze mogą być twoje. Jeszcze mogą być twoje. Jedna osoba, pamiętajcie. Jedna, jedyna, ostatnia osoba. Mój szczęśliwy gracz. Czekam na ciebie, mój szczęśliwy graczu. Kim będzie mój szczęśliwy gracz? Czy to będzie pani? Czy to będzie pan? Nieważne, w każdym razie bardzo chciałabym oddać te pieniądze. Chciałabym, żeby ktoś je dzisiaj dostał i żeby ktoś miał przecudowny weekend dzięki tym pieniądzom. Kochani, kto chce wygrać 7,5 tysiąca złotych? I kto chce zagrać o 60 tysięcy złotych? Takie pieniądze nie trafiają się codziennie. Pomyśl sobie, ile musisz pracować, żeby zarobić tyle pieniędzy. A tutaj ja daję Ci szansę w tej chwili wygrania 60 tysięcy złotych w ciągu jednej minuty, może pół minuty, może 20 sekund. Spróbuj, przekonaj się. Możesz wygrać tyle pieniędzy za podanie mi jednego hasła, takiego prostego hasła. Czy wiesz, jakiego słowa szukamy? Jedna literka dzieli cię od 7,5 tysiąca złotych. Czy nikt nie chce wygrać 7,5 tysiąca złotych? Nie wierzę w to. Wiecie co? Podpowiem Wam, że chodzi o takie prostokątne albo kwadratowe pudełko z drewna. Drewniane, tak jest, może z drzwiczkami, może bez. Czy wiesz już, o co chodzi? W szatniach mogą być takie metalowe czasami, czasami drewniane, na buty. Na pewno wiesz już, o co chodzi. Pamiętaj, pudełko drewniane, prostokątne, albo kwadratowe, albo w szatni, albo może metalowe. Jakie to słowo? Jaki to rzeczownik? Wiesz już, że pierwsza część słowa to sza. Dalej jednej literki brakuje i później mamy K. To jak? Już tyle wiesz. No dobra, moi kochani, widzę, że bardzo ciężko Wam dzisiaj idzie. Zajrzę jeszcze raz do tej koperty, żeby się upewnić, żeby nie było już żadnych wątpliwości. Tak, to na pewno to słowo. To na pewno to słowo. Właśnie to.
Do którego przed chwilą starałam się Was doprowadzić. Natomiast nikt jeszcze nie dzwoni. Żeby było jeszcze prościej, żeby było już banalnie prosto, powiem Wam, że to jest mała szafa. Co już więcej powiedzieć? Mała szafa, drewniana albo metalowa, w szatni albo w domu, na buty. 7,5 tysiąca. Tyle podpowiedzi. Na pewno wiesz już, o jakie słowo chodzi, więc zadzwoń, chwyć za słuchawkę 0400 307 300 bądź też SMS o treści bikini na numer 7390. Kochani, 7,5 tysiąca. Pamiętaj, 7,5 tysiąca może być twój, właśnie twój, jeżeli tylko zadzwonisz do mnie i podasz słowo, które się znajduje tutaj. Już tyle podpowiedzi usłyszałeś. Więcej już ci nie mogę powiedzieć. To już jest takie proste, banalne zadanie. Tyle podpowiedzi. Czy nie macie ochoty już pobawić się w coś innego? Może zmienilibyśmy zagadkę. Tylko ja chcę komuś dać 7,5 tysiąca. Właśnie za to proste słowo. 0400 307 300 bądź też SMS o treści bikini na numer 7390. 7,5 tysiąca czeka. 60 tysięcy to nasz jackpot, który też może być twój. Jackpot. Kochani, dzwońcie, dzwoń ty, bo masz taką ogromną szansę. Jedna osoba może wygrać 7,5 tysiąca. Takie kuszące pieniądze. Na pewno wiesz, co byś z nimi zrobił. Ja to wiem. Ja wiem, co chciałabym, czego potrzebuję. A może ty mi o tym opowiesz? Kochani, tyle pieniędzy, 7,5 tysiąca. Czy te pieniądze nie przekonują cię, żeby w tej chwili chwycić słuchawkę, zadzwonić i wygrać tyle kasy? Moi drodzy, tak gorąco, temperatura rośnie, napięcie rośnie, a nikt nie dzwoni. Nie rozumiem zupełnie. 7,5 tysiąca. Czy nie chcesz tych pieniędzy? Spróbuj. Na pewno chcesz te pieniądze, więc zadzwoń, spróbuj, daj sobie szansę. 6 liter. Jednej brakuje. Wiesz już, że chodzi o duże, o małe pudło, kwadratowe, albo prostokątne, z drewna, albo metalu. Kochani, kochani, dzwońcie! 0400 307 300 albo SMS o treści bikini na numer 7390. Dzwoń już w tej chwili, wygraj te pieniądze. 7,5 tysiąca. Mała szafa. O jakie słowo chodzi? Już tyle podpowiedzi, tyle błędnych odpowiedzi padło. Na pewno wiesz, jakie to jest słowo. Jeden gracz, jedna osoba ma szansę w tej chwili wygrać 7,5 tysiąca. No dzwoń! Czekam na ciebie, Ewa czeka na twój telefon. Możesz pozdrowić Ewę, możesz wygrać tyle pieniędzy.
Dzwoń już w tej chwili. 0400 307 300, bądź też SMS. Przecież lubisz pisać SMS-y i na pewno lubisz wydawać pieniądze, a jak przyjemnie jest wygrywać pieniądze. O tym już nawet nie wspomnę, dlatego dzwoń już w tej chwili i wygraj 7,5 tysiąca. Taka kasa. Czy nie masz ochoty na tyle pieniędzy? Moi kochani, mała szafa. Natomiast do końca programu zostało nam 3 ostatnie minuty. 3 minuty, tylko tyle czasu, żeby wygrać te pieniądze. Albo aż tyle czasu. Dzwoń już w tej chwili. Nie pozwól, żeby taka szansa uciekła ci sprzed nosa. 7,5 tysiąca może być twoje już w tej chwili. Kto chce wygrać takie pieniądze? Mała szafa. Drewniana albo metalowa, prostokątna albo kwadratowa. To jak? Na pewno wiesz, jakie to słowo. Spróbuj. Wygraj 7,5 tysiąca. Na pewno te pieniądze przydałyby ci się, szczególnie, że nadchodzą wakacje. Właśnie, a może przeznaczyłbyś je na wakacje? Tylko zadzwoń. Żeby je wygrać, musisz zadzwonić i podać prawidłową odpowiedź. Na pewno wiesz już, jakie to jest słowo. Słowo jest tutaj i ja czekam, aż ktoś wreszcie wymówi to magiczne słowo. Magiczne, bo warte 7,5 tysiąca. 7,5 tysiąca za jedno proste słowo. Przecież już wiesz wszystko. Wiesz, że chodzi o małą szafę z drewna albo z metalu na buty. Kochani, na pewno wiecie, jakie to słowo. Nie czekajcie, dajcie sobie szansę. Ty daj sobie szansę, bo ktoś może cię za chwileczkę ubiec. Pamiętaj, bardzo mało czasu zostało do końca programu. Czy nie kusi cię 7,5 tysiąca? Możesz te pieniądze wygrać w ciągu jednej minuty, dzwoniąc do mnie, dzwoniąc do Ewy. To jak? Kto zadzwoni? Kto wygra 7,5 tysiąca i zagra o 60 tysięcy złotych? Bo tyle właśnie możesz wygrać. 60 tysięcy złotych. Na pewno kuszą cię te pieniądze. Na pewno chciałbyś je wygrać. I może powiesz mi, co byś z nimi zrobił? Nie czekaj. 7,5 tysiąca za jedno proste słowo. Ja już tak trzymam tą kopertę i bardzo się niecierpliwię, kto w końcu poda mi słowo, które się tutaj znajduje. Może ty? Tak jest, bo właśnie chciałabym, żebyś to ty zadzwonił i wygrał tyle kasy. Takie proste słowo. Moi drodzy, 0400 307 300, bądź też SMS o treści bikini na numer 7390. Ja już nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć, żebyś zadzwonił i żebyś wygrał te pieniądze. Ja ich nie potrzebuję, ja chcę je komuś rozdać. Kto chce wygrać? Ostatnia minuta, moi drodzy. Czas leci nieubłaganie. Chwytaj za słuchawkę, dzwoń już w tej chwili.
Napięcie rośnie, moi drodzy. Jedna minuta i 7,5 tysiąca do wygrania. Halo, do ciebie mówię. Zadzwoń do mnie i wygraj te pieniądze. Nie pozwól, żeby taka szansa uciekła. Zabierz je ode mnie przed końcem programu. Tak jest, bo czas leci. Jedna minuta została. Pamiętaj, już nawet mniej niż jedna minuta. Nie pozwól, żeby ktoś je za chwilę zgarnął. Musisz to być ty. Bo przecież ja ci daję taką ogromną szansę. Masz szansę na 7,5 tysiąca złotych. Pamiętaj o tym. Dlatego nie siedź już w tym fotelu. Wstań, biegnij do telefonu albo chwytaj za swoją komórkę i wyślij SMS-a. Ale najlepiej jak zadzwonisz, bo wtedy będziesz szybciej. Już się do mnie dodzwonisz i wygrasz te pieniądze. Podasz mi prawidłową odpowiedź i 7,5 tysiąca będzie twoje. Halo, dzwoń. Dlaczego nikt nie dzwoni? Telefon milczy, cisza. Nikt nie dzwoni. Pamiętaj, 7,5 tysiąca. Kto chce tyle kasy? Halo, halo, wreszcie. Czy ktoś w końcu poda mi prawidłową odpowiedź? Halo? Halo, halo?
Halo?
Jak się nazywasz? Jak masz na imię?
Mam na imię Rafał.
Rafale, jak brzmi twoja odpowiedź?
Szafka.
Szafka, sprawdźmy to. Brawo, świetnie! Wygrałeś 7,5 tysiąca złotych. Gramy w tej chwili o 60 tysięcy złotych. Podaj mi swoje trzy liczby.
3, 8, 11.
3, 8, 11. Sprawdźmy, czy to są szczęśliwe liczby. Nie są to liczby, o które nam chodzi. Natomiast wygrałeś 7,5 tysiąca. Moi drodzy, jutro znowu ogromne pieniądze do wygrania. Także widzimy się jutro. Do widzenia, kochani.
Powtórzę jeszcze raz. Gwiazdka 7.